Cześć, witajcie. Dzisiejszy film będzie taki nietypowy, bo to nie ja będę grać, tylko mój kolega na moim koncie będzie grać. Będą oczywiście dla niego trzy zadania. Pierwsze, e, będzie musiał znaleźć dziesięć jajek e, z nowego eventu. Drugie zadanie, rozwalenie wszystkich dużych chestów. Trzecie zadanie, e, będzie musiał mój kolega zna- znaleźć wszystkie banki na mapie. To zaczynajmy. Teraz akurat przy moim studiu jest mój kolega i musi wykonać te trzy zadania. Może jak chcesz, możesz się odezwać.
Dobra. <clears throat> Dobra, najpierw znajdujemy te dziesięć jajek z, yy, z eventu. Yy.
To znajduj, znajduj. Nie masz określonego czasu, masz tyle czasu, ile chcesz.
Dobra, tam widzę... Tutaj widzę już dwa.
Trzy.
Trzy.
Okej, ja, ja nie będę nic podpowiadać mojemu koledze. Niech on sam wszystko robi. Nie musisz, nie sprawdzaj, nie sprawdzaj, one są słabe te pety.
Dobra. Spoko. Mamy już trzy jajka. Fajnie. Tam widzę trzecie. Czy czwarte.
Idź dalej.
Tutaj już nic nie ma.
Jak chcecie jeszcze jakiś film z moim kolegą, to piszcie w komentarzach.
Myślę, że będą chcieli.
Zobaczymy. O, ja widzę. Ile już nazbierałeś? Pięć?
Tak, już to jest piąte.
No to jeszcze dwa razy tyle i koniec. Idź dalej, za chwilę będziesz musiał iść do następnego świata. Nie znajdziesz. No i chyba nie ma. No to... Nie, bo to już teraz e, właśnie jesteś na tym Volcano. Teraz chyba będziesz musiał iść na Fantasy świat.
Właśnie idę właśnie.
To do rakiety i lecisz. O.
Yy, widzę szóste jajko.
Okej. Jeszcze cztery. Może coś się zrespiło? O, jest. Ja widzę. Ojej, miałem nie podpowiadać.
Yy, siódme jajko.
Ehm, <clears throat> no dobra, tutaj już chyba coś nie, nie mamy, albo się coś za chwilę zaraz pi, ale nic nie mam.
To, to idź.
Do tego świata.
Uwaga, o, tutaj nawet jest sporo.
Mamy...
Które już jajko? Ósme?
No chyba, jak dobrze liczę,
Chyba to możemy zaliczyć, ok. Teraz uwaga, dziewiąte i ostatnie.
mamy następne. Dziewiąte. Ostatnie jajeczko.
Te większe dawaj, please. Bo większe, większe szanse. No i zaliczyłeś, brawo. Teraz, teraz czeka cię zadanie drugie. Znajdź wszystkie duże chesty na mapie.
Eee, to dobra.
I o wiem, nie musisz wszystkich, musisz pięć. Pięć chestów dużych na mapie znaleźć.
Pięć, dobra.
Pięć. Jedna już zaliczona.
Gdzie nie mogę, nie mogę znaleźć portalu.
Widzowie, ja jakby nie da, widzowie, ja, ja jakby mojemu koledze nie daję takich trudnych, bo on tak zazwyczaj to nie gra w Pet Simulatora.
A tu jest.
Może kiedyś coś...
Z czasu do czasu gram.
A zobacz tam w, porta, w, po, w tych innych portalach.
Tak wiemy, ale chcę tam iść.
A, chcesz tam.
Tak, tam sobie pójdę.
Okej. Jeszcze cztery. Okej, druga skrzynka.
Drugie. Się coś zrespić nie chcę.
Powinno za chwilę się zrespić, poczekaj. Po co tu? Nie, to trochę się za daleko poszedłeś.
Tak właśnie wiem.
To będziesz już trochę dłużej rozwalać, więc musisz trochę poczekać.
To już jest trzecia skrzyneczka.
Tak. Nie ominąłeś jedną skrzyneczkę, znaczy nie musisz akurat iść po kolei, możesz iść w takiej kolejności, jakiej chcesz.
Mm, dobra.
Jak chcesz, tutaj też możesz jedną rozwalić. Tam na... O, tutaj chcesz, tą jeszcze chcesz. Okej, już. I ostatnia skrzynka jakaś sobie. A, o, nie, jednak nie możesz na Hacker Portal, bo tam będzie za łatwo. Oprócz hacker portalu. No, ominąłeś, na pewno ci mówię. O, no.
Eee.
Ale powiem ci, byłeś bliski. Poczekaj chwilę. Już ci podpowiem, bo... Bo tak.
A wiem, ja znam mapkę.
Pamiętasz, jak ostatnio grałeś.
Pamiętam.
No i okej, drugie zadanie zaliczone. No to teraz pora na zadanie ostatnie, czyli masz znaleźć, yy, masz znaleźć wszystkie banki na, w mapie, na mapie Pet Simulatora. Okej.
Dobra, pierwszy.
Pierwszy, drugi,
Drugi. Tam widać trzeci.
no to trzeci i uwaga, jeszcze, jeszcze trochę ci zostało. No to czwarty.
Czwarty.
Okej, no jeju. Ostatnio grałeś, ty grałeś, ile? I kiedy ty ostatnio grałeś w Pet Simulatora?
Tu jest trzeci, czwarty.
Czwarty. A jeszcze zostało. O sobie. Dzięki, za, że odbierasz. Dzięki, dzięki. No i jeszcze, jeszcze chyba zostało.
Hmm.
Okej, okej.
Właśnie ja wiem, wiem, wiem. Um, Hacker Portal.
Nie chcę ci dać za długo.
Tutaj byliśmy.
Oj, nie byłeś jeszcze wszędzie.
No dwa.
Gdzie ty? Okej, ja nie podpowiadam. Nie podpowiadam. Powiem, że to jest dziś pod koniec, e, pod koniec po prostu mapy z Pet Simulatora. Oj, to była bardzo duża podpowiedź. No nie ma, nie ma. No i brawo!
Mamy.
Przyszedłeś. Możecie też być brawa dla mojego kolegi. Udało mu się. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę i udostępniajcie kolegom, koleżankom. Byłbym bardzo szczęśliwy. O. Oto jak już mój kolega wykonał zadanie, to chyba już musimy się żegnać. No to do widzenia!